To jest moje nocne e, zaglądanie w energię i wzruszyłam się na maksa, bo pokazało mi się coś takiego. Długo nad tym siedziałam, patrzyłam sobie na pewne rzeczy. Ja tu korzystam z różnych świeczek, na przykład kartek. I patrzę pod kątem właśnie pola e, na różne rzeczy i nie spodziewałam się tego, ale ktoś tam łazi po nocy, już jest chyba pierwsza. Dajcie mi chwilę, odetchnę. E, generalnie nie będę mówić o szczegółach tego, tego zaglądania, ale pojawiło mi się właśnie odnośnie energii męskiej i żeńskiej. Konkretnie, jeżeli chodzi o kobiety i mężczyzn. E, ale zaczynając od energii żeńskiej. Energia żeńska, która, i takie moje wnioski teraz, która budziła się w ostatnich latach z tego uśpienia, z tego całego mm, zablokowania, bo świat bardzo męski, patriarchalny, właśnie oparty na tym działaniu, był tak już wynaturzony, że to działanie właśnie przeradzało się w różnego rodzaju działania destrukcyjne, bo brakowało tego pierwiastka żeńskiego, tej energii żeńskiej, tej stałej, tej osadzonej, takiej właśnie jak komórka jajowa, tej takiej opiekuńczej, ciepłej, niedziałającej. Brakowało tego wyjścia z działania, bo byliśmy właśnie w tej skrajności działania, czyli w tym patriarchacie, gdzie energia męska królowała. I zobaczcie, właśnie tak mi to płynie, że kiedy energia męska, nie było tej równowagi, energia męska król, królująca na świecie i to doprowadziło do tego, że ona się, ona po prostu rozkwitała, ona się rozsiadła na salonach i w przedpokojach i to prowadziło właśnie do takich sytuacji jak wojny, czyli to jest jakby już przerysowana, wynaturzona, przelana ta czara energii męskiej, która właśnie to, czyli to działa, tego działania, które przybrało po prostu formy już takie autodestrukcyjne. I co się w ostatnich latach wydarzyło?
I ten mój ogromny przełom dwa tysiące szesnasty i w ogóle ostatnie lata na naszej ziemi. Budziliśmy się do serca, czyli do energii żeńskiej. Budziliśmy się do tego zatrzymania. Wielu z nas do-, doświadczało tych momentów pięknych, wzniosłych w tym zatrzymaniu, w tej ciszy, w tym błogostanie, w tym rozpłynięciu się w tej energii żeńskiej, gdzie nic nie musimy, gdzie jest nam po prostu dobrze w chwili obecnej. Właśnie dosłownie jak komórka jajowa, e, tacy byliśmy, poczuliśmy, jak to jest być w tym osadzeniu, w tym bezruchu, e, w tym przyjmowaniu, tej receptywności, w tym, w tym takim pięknym nic, które jednocześnie jest nieograniczonym potencjałem, czyli w, tej, w tym całym wachlarzu energii żeńskiej. I to były ostatnie lata, ale a COVID i te wszystkie rzeczy, które się dzieją, wielu ludzi mi to mówi, że jest w jakimś zastoju. I ja też to czułam w ostatnim czasie i czuję to nadal. Dlatego ten filmik i dlatego teraz powiem coś, co jest bardzo istotne w moim świecie. Jeżeli to z kimś zarezonuje, a myślę, że tak, tak czuję, to, to okej. Ale coś takiego mi się pojawiło, że e, właśnie ten taki zastój, tak naprawdę to nasze, nasze zamknięcie w domach, te rzeczy zewnętrzne, które dzieją się na świecie, takie, takie, takie coś jakby nie płynęło, że wielu z nas miało takie odczucie, że jakby nic się nie dzieje, że coś nie płynie. I zobaczcie, jakie to jest. To jest, to pokazuje, że jeżeli my zostajemy z kolei w energii żeńskiej, bo to wahadło odbiło w drugą stronę, było przerysowane już takie działanie, działanie, męskość, męskość, energia męska, musiało wahadełko odbić w drugą stronę, gdzie zaczęła, gdzie była tylko jakby na piedestale energia żeńska. My odrzucaliśmy w ostatnich latach i dużo o tym też się mówiło, umysł, w ogóle teraz tylko żeńskość, teraz tylko energia kobieca, serce, serce, serce. Piękne, nic w tym nie jest złe, ani to, ani to. I to nas z kolei doprowadziło, to pokazuje, że z kolei kiedy my się skupiamy tylko na energii żeńskiej i, i ona króluje, to, to się robi zastój. Tak jak energia męska, która jest, nie ma tej równowagi, kiedy energia męska tylko króluje na świecie, tak jak było wcześniej, to to prowadzi do wynaturzenia, że to działanie staje się destrukcyjne. Kiedy energia, energia żeńska zaczyna królować i ona jest na tym piedestale, a jest odrzucana z kolei energia męska, bo tak było w ostatnich latach, to robi się zastój, to robi się zatrzymanie, to robi się takie uczucie, to jest taka rozlazłość, to jest takie nic, to jest taka Obumierająca komórka jajowa, która nie została aktywowana energią męską do życia, do przepływu, do aktywności, do działania, do ruchu. I co mi się, co mi się pokazało w tych energiach, um, jestem tym aż tak wzruszona, że właśnie ten zastój, takie uczucie, um, ja mówię teraz ogólnie, bo to było też ogólnie właśnie pewnych rzeczy, ale i pewnego przykładu. Ale ten zastój, właśnie kiedy tej energii żeńskiej z kolei jest za dużo i nie wpuszczamy energii męskiej, odrzucamy umysł i to działanie, to robi się ten zastój i powtarzam się, ale tam jest taki, nie ma tego przepływu. Robi się takie bagienko, takie właśnie dokładnie jak, obu, jak obumierająca komórka jajowa, która nie została zapłodniona. To jest dokładnie to samo, ona wtedy obumiera. Robi się to zatrzymanie i ona obumiera. To życie się nie mnoży, nie poszerza. I dokładnie to samo dzieje się w naszych światach, kiedy jest za dużo tej energii żeńskiej. Kiedy ona tylko jest, kiedy my się tylko na tym skupiamy i nie dopuszczamy męskiej energii do swojej przestrzeni, do pola. Robi się takie, taka galareta, takie jakieś, takie robi się to rozlazłe, takie rozmemłane, takie bez kierunku, że to jest, pokazało mi się mocno w tym ustawieniu, w tym zajrzeniu, w, ja to nazywam, to nie, ja to robię po swojemu, właśnie, że y, to jest fajne, to jest ciepłe, kiedy ta energia żeńska króluje. To, to jest w pewnym momencie piękne, ciepłe, przyjez- przyjazne. Tam jest taki odpoczynek, taki piękny bezruch, takie zatrzymanie. Ale kiedy, bo ja na to patrzyłam długo, kiedy to trwa długo, to właśnie zaczyna się wkradać ta, um, ten bezruch, to obumieranie. Nie ma ruchu, robi się smutno, robi się właśnie beznadziejnie, tak depres, tak po prostu próbuję to na różne sposoby, wiecie już o co chodzi, nie będę mówić więcej, bo czujecie, co chcę przekazać. Mam nadzieję, że użyłam już tych słów, powtórzyłam się parę razy. I bardzo wyraźnie zobaczyłam, jak energia męska jest nam potrzebna. Jak energia męska wkracza w przestrzeń, to to jest dosłownie jak plemnik ożywiający, tak jakby wprowadzający, aktywujący komórkę jajową do wzrostu, do tego rozmnożenia, do tego aktywowania życia dalej, żeby ono mogło wzrastać. To jest dokładnie to samo, kiedy wkracza w przestrzeń energia męska.
Ożywia się wszystko. Wszystko wraca do życia, do tego działania w zgodzie też jakby z potencjałem energii żeńskiej. I tak mi pięknie płynie, że to wszystko miało sens i cały ten patriarchat, gdzie energia męska właśnie była taka, jaka była, nie była w tym boskim przepływie, współpracy z energią żeńską. Dlatego musiało to odbić w drugą stronę. Kiedy energia żeńska w ostatnim czasie y, jakby no po prostu dru- druga strona wahadła, y, żeby przyszła równowaga, żebyśmy mogli poczuć w pełni energię żeńską, żeby się ona mogła odrodzić. Ale tak naprawdę dzięki tym obu doświadczeniom i patriarchatu, i tego, co działo się ostatnio, e, tej wszędobylskiej, wszechobecnej energii żeńskiej, którą tak uwielbialiśmy w ostatnich latach, ale doprowadziło to do pewnego rodzaju zastoju. Doprowadza to do pewnego zastoju i w pewnym momencie każdy to poczuje. I jeżeli... Ale to wszystko jest po coś. My możemy dzięki temu zobaczyć e, te dwie skrajności, kiedy nie ma tej współpracy, kiedy te dwie energie nawzajem się nie zobaczą, że są nawzajem sobie potrzebne, że są tu po to, żeby spełniać boski potencjał. I właśnie kiedy obie są natchnione boskością, e, tymi wszystkimi, tymi wszystkimi takimi uświęconymi, że tak powiem, ideami, służącymi życiu, a nie zaprzeczającymi życiu, służącymi miłości, e, wzrostowi, sianiu piękna, współtworzeniu w harmonii. Kiedy to wszystko odkrywają, po co tu są, to zaczyna płynąć życie. Zaczyna płynąć życie. Energia żeńska bez energii męskiej obumiera. Energia męska bez energii żeńskiej wchodzi w destrukcję. Tak to działa. I my byliśmy świadkami pięknych narodzin e, <laughs> tych obu potencjałów, żeby mogły się wreszcie nawzajem zobaczyć, jak sobie są potrzebne. I wzrusza mnie to, bo czuję, że jest to jakiś punkt, mm, e, że świat się do tego budzi, że świat to w pewnym momencie zobaczy.
Wszyscy, każdy na swój sposób, każdy w odpowiednim dla siebie momencie. Po co to wszystko było? I do czego nas to prowadzi? Bo nie chcemy już ani destrukcji, ani wojen, ani nie chcemy bezruchu, ani nie chcemy tego zatrzymania, tego mm, zastoju. Chcemy pięknego przepływu życia, współdziałania, współtworzenia. I ruch jest nam potrzebny, bo ruch jest oznaką życia. Ruch, zmienność, przepływ, e, właśnie ta zmienność, e, doświadczanie, przechodzenie z wydarzenia do wydarzenia, tworzenie, kreowanie, e, ruch, no powtarzam się, jest domeną życia, ale żeby on mógł być w harmonii, potrzebna jest harmonia między energią męską i żeńską. Żeby on w ogóle mógł nastąpić, potrzebna jest energia męska, czyli energia działania, właśnie energia tego przepływu, energia aktywacji. To ożywia energię żeńską, a z kolei energia żeńska wzmacnia energię męską. Energia żeńska sprawia, że, że energia męska może odpocząć, że energia męska może tak jakby ogrzać się w blasku, w świetle tej żeńskości. I kiedy ma do tego dostęp, kiedy ta żeńskość jest rozbudzona w nas, kobietach i w ogóle w świecie, to nie są potrzebne wojny, bo jest to wszystko zrównoważone. Z kolei, kiedy energia żeńska jest właśnie aktywowana, jest wspierana przez energię męską, nie wpada w, w tą taką, nie wiem jak to nazwać, w taki zastój, w taką beznadzieję. Ona też odnajduje w tym po prostu sens. My jesteśmy sobie naprawdę nawzajem potrzebni, jako kobiety, jako mężczyźni, jako nośniki energii żeńskiej i męskiej. I mamy to w sobie i jest to nawzajem w nas, jako w osobnych płciach. To taka gra, taka właściwie nie, nie tyle może gra, co bardziej taki wspólny taniec, wspólna mm, mm, pierwiastki, które tworzą życie.
Tak jak plemnik i komórka jajowa, tak jak słońce i księżyc, tak jak umysł i serce, tak jak Stwórca i ziemia, to wszystko jest e, dwiema częściami, które współtworzą, żeby mogło powstawać następne, żeby rozszerzał się wszechświat. I to samo dzieje się w nas. Mam nadzieję, że powiedziałam to jasno. Mówię to totalnie na spontana. Przypłynęło. Chciałabym bardzo ubrać to w słowa najlepiej jak potrafię. Nie wiem, czy mi się to udało. Nie wiem, czy... Hmm. Hmm. Tyle.